Co to jest dla ciebie Polska?
Dla mnie Polska jest, no nie wiem, jak to powiedzieć. Nie wiem, jak to określić. Ja mam inną mentalność niż Polska.
To jest coś z wieloma aspektami. To jest przeżycie z wieloma aspektami, na przykład kultury, polityka. To jest niesamowita sytuacja gospodarcza, środowisko i ludzi, powiedzmy artystyczny.
Czy zauważyłaś jakieś postępy ekonomiczne w Polsce?
W kronikach czasem pokazują, jakie kroki są robione w tym kierunku, żeby rozwiązać ten problem. Jeżeli człowiek ma swój malutki sklepik, w którym sprzedaje pewne artykuły, czy ma taki człowiek respekt w społeczeństwie? Wydaje mi się, że nie ma. W Polsce <laughs> można wszystko kupić, jeżeli się ma pieniądze, wszystko.
No to w ogóle cała bzdura, co leci przez radio i telewizję i w gazetach. Ludzie tutaj są traktowani jak nie wiem co. Nie wiem co, mięso do armaty. Nie wiem. To jest jak dla mnie obóz pracy. Pracuję, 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 zostaje bardzo mało i nie ma wyboru, co robić z taką małą ilością pieniędzy, jak ma. Bo to trzeba wydać na potrzebne rzeczy. Ludzie, którzy na przykład kupują dżinsy gdzieś na zachodzie, przywiozą parę bagaż pełen po prostu dżinsów i sprzedają. Dlaczego nie? Jest im łatwiej, trochę sprytu życiowego.
Czy zauważyłeś jakieś zmiany w Polsce od czasu, kiedy przyjechałeś?
Ja bym powiedział skrajne zmiany. Na przykład jak przyjechałem, Polska jeszcze była jak gdyby za chmurami. No powiedzmy w 78 roku wybór papieża to jest istotna rzecz. Od razu Polska znajdowała się na pierwszym miejscu. I oczywiście to, co się stało w sierpniu.
I w ogóle cała sytuacja. Polska znajduje się coraz bardziej na pierwszej stronie różnych gazet, czasopism z całego świata.
No a moim zdaniem osobistym, mieć 20 lat i wierzyć w Boga to jest absolutną bzdurą.
A co się tobie nie podoba w Polsce?
No po prostu Polaków nie mówią tak swobodnie, jak mogą. I w ogóle nie ma bezpośredniej drogi do załatwienia pewnych spraw. A wtedy jak cokolwiek robią, to ich decyzja jest od razu mówiona. Czekać, albo po prostu nie, albo jest możliwy, albo trzeba zobaczyć kogoś innego.
Polacy lubią narzekać na wszystko, nie ma mięsa. Jak się pójdzie do sklepu komercyjnego, mięso wisi, to prawda droższe. Jak się idzie na święta do kogoś, to z lodówki się wyjmuje szynkę, baleon i wszystko, wszystko, wszystko najlepsze.
Ktoś mi powiedział kiedyś, że jeżeli kultura polska zginie, to cały naród zginie.
Czy byś chciała zamieszkać na stałe w Polsce?
Ja bym mogła tutaj zostać na przykład, gdybym ja się mocno zakochała w Polaku. Ale jednak to byłoby nie to. Ja musiałabym siebie przebudowywać całkowicie. Ja wyrosłam w innej kulturze, ja się przyzwyczaiłam do tej kultury. Ja kocham tą kulturę, no i dla mnie życie w Polsce byłoby ograniczeniem w pewnym sensie. Już nie mówiąc o tym, że czasem układy są inne. To, o czym mówiłam, mentalność nie jest inna. A ja tutaj bardzo często spotykałam się z taką płycizną, no, nie obrażając nikogo.